Dzień dobry, kochani, wylosujemy sobie kartę przesłanie na ten tydzień. Księżycowa dziewczyna. Nowe początki, kochani. Cudowna karta. Nowe pomysły, początki, ciekawość. Księżycowa dziewczyna pojawia się, by obdarować cię nowym początkiem, nową twarzą i aspektem twojego ja, które nie może się doczekać, aż pokażesz je światu. Te zalety, które w cichości ducha pielęgnowałeś, są gotowe, by zabłysnąć w świetle reflektorów. Utrzymywanie ich w sekrecie było koniecznością, dzięki temu twoja nowa twarz była chroniona, a to, co cenne, przechowywane było blisko twojego serca. Lecz teraz nadszedł czas, by wystąpić naprzód w pełnej krasie. Najpierw przedstaw swoje nowe ja samemu sobie. Potem powoli pokazuj je światu na kształt przybywającego księżyca. Zaskocz innych tym, jak dojrzała i dorosła jest ta strona ciebie. Nadszedł czas, by się uwolnić. Księżycowa dziewczyna należy wyłącznie do samej siebie. Teraz przyzywa ona te aspekty twojego ja, które rzucają wyzwanie konwenansom, nie dają się też zapędzić w kozi róg i nie można ich ani oswoić, ani zamknąć w złotej klatce. Księżycowa dziewczyna zachęca cię, byś zaczął świecić swoim własnym blaskiem, przejawiał promienistą ciekawość, a także zadawał każdemu, kto zrzuca cię potokiem dogmatów pytanie: dlaczego wierzysz, że tak jest? Kwestionuj wszystko, co inni przyjmują za pewnik i nie sprzymierzaj się z dramatami rozgrywającymi się wokół ciebie. Stań się nieprzewidywalny, lecz pozostań niezawodnym przyjacielem. Księżycowa dziewczyna zaprasza cię, byś odpowiadał jedynie przed samym sobą. Przypomina także, że nie jesteś niczyją własnością. Bądź wierny powołaniu swojej duszy, nawet jeśli osoby wokół ciebie, koledzy z pracy lub osoba, z którą jesteś w związku, chcą uwięzić twój blask w butelce. Wiesz, jak stanąć na wysokości zadania, równie niezawodnie jak księżyc pojawiający się na niebie. Kiedy nadchodzi właściwy czas, znikasz w ciemności i zasłaniasz się welonem tajemnicy, aż znów będziesz gotowy powrócić. Cudownego tygodnia, kochani, do usłyszenia.